Jesteś fanem JRPG-ów, a szczególnie serii Persona? To słuchaj uważnie. 26 czerwca debiutuje globalna, mobilna wersja gry Persona 5 The Phantom X. Do tej pory była dostępna tylko w Azji. Teraz trafi na iOSa, Androida oraz PC-ty. To klasyczna gacha, czyli gra z losowym systemem zdobywania postaci i przedmiotów. Możesz grać za darmo, ale wiadomo, najlepsza karta to karta kredytowa. Akcja toczy się oczywiście w Tokio, a w grze odwzorowano autentyczne miejsca i dzielnice. Fani serii poczują się jak w domu. Mimo że to spin-off, dostajemy całkiem nową historię, 4 lochy i scenariusz pisany przez autora Persona 5 Strikers. Robimy to, co kochamy w serii. Zacieśniamy więzi, podnosimy statystyki, wykonujemy zadania, wzmacniamy nasze persony i ruszamy do lochów. A tam cienie, zniekształcone obrazy ludzi, skażone żądzą i złymi intencjami. Walka? Klasyczna persona, turowa. Jasne, wolałbym pełnoprawną szóstkę, ale tego Phantom Xa też przyjmę z otwartymi ramionami. A ty? Odpalisz Phantom X na komórce lub pececie? Która część persony jest twoją ulubioną? Piątka, czwórka, a może trójka? Napisz w komentarzu. Na razie.